Uploaded this month, sort by e, play count. Odśwież. Zobaczymy, czy ta gra działa lepiej niż kurwa kiedyś. Dobra. Eee, play now! Zobaczmy, co z tego będzie. Glock shooting, aim right, aim left, space shoot, hold space to start. What? No nie. O, <laughs> jaką ktoś grę zrobił, nie wierzę. Dźwięki może sobie włączę. O nie, no co za ludzie to stworzyli, serio. Strzelanie z głuchy, nawet są kurwa odgłosy. Nie wierzę. Aha, coś są misje po kolei. Kurwa, czego ci ludzie nie zrobią w tej grze? Uh, mission complete. Zajebiście, w coś mogę jeszcze strzelić? W człowieka. <laughs> Au! Pierdolnąłem do niego z Glocka, który ma na sobie narysowaną czachę, a on tylko Au! Dziadek! <laughs> Pięknie! Tego mi troszeczkę brakowało. Misja, jaką masz misję? Strzelę ci w rękę, dasz mi misję? Zabij tego, który rabuje bank! <laughs> Jak pięknie.
I have so much to tell you.
I have so much to tell you. Happy Wheels dam radę wybrać? Nie. Happy Trails. Happy Birthday Maisie. Dobra, zmieniam grę na Happy Birthday Maisie. W ogóle ludzie się pytali, gdzie mogę, gdzie może znaleźć tą grę iFishing. To nie była gra iFishing. Gra się nazywa e, Fishing Planet, z tego co pamiętam, ale nie było Fishing Planet na hitboxie do wybrania, więc wziąłem iFishing. A, no ale dobra, exit to menu. Minigun, e, dobra, rope swingi, to jest moja jebana specjalność. E, jedziemy. Tarara, tara, o Boże, jego ręką teges.
Not enough cash, stranger.
God damn it, piwa z Simpsonów tutaj we mnie latają, dobra. Otwierają się po, po, po te kurwa oczy jakieś latają, pomocy. Ręce mi się zaraz pourywają. Jezus Maria, jakie ludzie rzeczy tworzą. Na dół. A, pięknie! Das ist wunderbar. Co ja mam tu kurwa zrobić? Co, finish line? dwa na dziesięć dokładnie. <laughs> O. No dobra, no ambitnie, ale nie jakoś mega fajnie. Soccer Physics. E, Goku's Don't Move. Dobra, zobacz. Nie, rope swingi. Dużo tych rope swingów. Coś tak ludzie rope swingami raj, rajają, ja nie wiem. Dobra, czekamy dwie sekundy.
I tu tak wiszę do końca. Podoba się wam ten plan? Na pewno się wam podoba ten plan. <laughs> Lagów nie powinno być, klatki nie są żadne zdropione ani nic, więc powinno być raczej dobrze. Tęczowo, kurwa! Geje wszędzie, parady równości. Co się dzieje? Trzymam się ogólnie mojej... Trzymałem się mojej dupy! Fuck, jak się włącza menu w ogóle tutaj, bo escape nie działa. Jak się włączało menu? E, shift, enter, menu. Nie wiem, escape kiedyś działał. I R działało na restart. Dobra, jebać ten level. <laughs> Menu, exit to menu, calculated. Ja, ja jestem ciekaw, gdzie tu będzie jakiś ten, że się czymś rzuca, nie? Albo na przykład, że don't move pogo escape challenge, jakieś nie rope swingi, e, cyberninja, cyberninja. Donate był? Rzeczywiście donate był, ale czemu muzyka nie zagrała z donate'a? Kurwa, co się dzieje? Eee... <laughs> Aha, ja mogę kierować jego ręką. <laughs> O, jaki uppercutcik. Rzeczywiście był donate, ale niestety... Kurwa, Albina! Dlaczego mi to robisz? Nie wiem. <laughs> Jakie to jest fajne. Eee, gdzie ja poleciałem? Co jest? Nic nie widzę. Tab dla menu, prawda, tab dla menu. Rzeczywiście, coś mi się zjebało. Nie mam zielonego pojęcia. Space to start, up or down. Aha, góra, dół ruszam tą bronią, ale tak trochę do dupy to działa. <laughs> Użyłem dziadka, żeby ich powystrzelać, pięknie. Nie wiem, co się dzieje. Chyba ja, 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 ja ginę i moja głowa tam leci, albo serce. Czy są jakieś mapy dla mnie? Wątpię, żeby były jakieś mapy dla mnie, szczerze mówiąc, w tej chwili, bo, bo ja bardzo dawno nie grałem. Wątpię, żeby ludzie je robili. Ostatnie, które tam, powiedzmy, były dla mnie robione, to już dawno temu. Gdzie jest coś interesującego tutaj? Rope Impossible. Proszę bardzo, jak coś ma w nazwie Impossible, to jest dla mnie. No, jeszcze nie. O, nawet, nawet restart działa. Dobra, jedziemy, jedziemy, chluśniem, bo uśniem. <gasps> Tutaj trzeba się tam wdupić? Tak się jebią grę, jak, jak się gra na kalkulatorze? O ty gnido. Jeszcze raz. Aha, tutaj widzę, mamy takiego fly-ina zrobić. Ja się tam kurwa wespnę. Nie, nie wespnę się. Nie w taki sposób. O, Jamari! Moja ręka zniknęła! O Boże. Ja tam wlecę. Ja tam kurwa wlecę. No czemu się nie łapiesz, pało jedna? Panie kurwa Teges. Aha, Czemu mi się rwą łapy? Ma, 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 mia! Principessa! Kurwa mać! Dam radę. To nie jest impossible. To na pewno nie jest impossible, tylko jest bardzo, bardzo little possible. O, Macarena! Pa, pa, pa. That fail, <laughs> proszę bardzo. Wyszukać moją nazwę, może jednak będą jakieś mapy. No dobra, niech wam będzie. Search by name. No, cholera jasna. Tivolt. Search. E, nie po play councie, tylko najnowsze poproszę. Najnowsze Tivolty. Tivolt Quiz. Wow, dobra, nie, przepraszam, w tej chwili jakieś mapki powstały, w tym miesiącu. <laughs> W poprzednim nawet parę. Okej. dziewięćdziesiąt dziewięć procent impossible, moje ulubione. Principessa to jest słowo z języka włoskiego, a nie jakieś moje wymysły ludu złoty. Halapiarata. Halo? Czemu ja nie żyję? <laughs> Coś mnie zajebało? Halapiratiro samena ja. Tak. <laughs> Dupa mi się wykrzywiła. Jeszcze raz. Principessa. Chyba umarłem, wiecie? Chyba umarłem. Powiększę się troszeczkę na kamerce, bo mam wrażenie, że muszę być taki. A może po prostu taki jakiś. Dobra, trochę mniejszy. Taki. Chyba jestem taki sam, kurwa. Taki. O, perfekt. <laughs> No dobra. Powracając do tego, muszę to przejść. Zakładam, że się kurwa da. E, panie, panie Pogo. Dawaj. Karamba! Karamba nie działa. Ścisz trochę grę. Się robi. Zawsze właśnie pamiętałem, że Happy Wheels jest przejebanie głośny, to muszę go w mikserze tutaj ściszyć. Się robi. Czekajcie, muszę coś przetestować.
Not enough cash, stranger.
Ha, no dobra, dzia- działają powiadomienia, więc nie wiem czemu, kurde. Nie wiem czemu nie podziałało. O, a może was stroluję. Uwaga. E, he, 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 he. O, patrzcie, kurwa, ktoś mi przelał tysiąc złotych. Hi, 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 hi. Dobra, taki he, he, he. Dobra, ściszę tę grę tak do dwadzieścia siedem. I spróbujmy to ukończyć. Nie. Dam radę, wiecie, to taka jest magia impossibli, że, że załamujecie się, że w ogóle jesteście gotowi się załamać, <laughs> ale w końcu to się przechodzi. Hajo! Padonk! Coś się stało złego z grą. Coś się z nią zjebało. Schyl się w dół i będzie okej, dobra, okej. To, to, to gram teraz tak, ale... Co zna? Aha, schyl się, ale że, że w grze mam się schylić, tak? Czy... <gasps> Czemu te kusze? Ty, ja żyję! O kurwa, ja żyję. Dam radę. Muszę się tylko przedostać przez te liny. <laughs> Dalej żyję. Dalej żyję. Tylko te liny, te liny mnie blokują. Uuu! Ja się wygnę. <laughs> Patrzcie, jak to pięknie wygląda, jaki on jest połamaniec teraz po prostu. Muszę się uwolnić z tych kurwa strzał. <laughs> Kurwa, patrzcie, on ma no, kolano za plecami i jeszcze... Dobra, nie, to, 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 to już raczej się nie uda. Harapi, Toronto. Toronto! Będę wykrzykiwał losowe nazwy miast. Warszawa! Vancouver! Zobaczymy, które miasto wygra. Białystok! <laughs> Białystok nie podziałał. To Bielsko-Biała! Bielsko-Biała! Kurwa. Poznań! <laughs> Ale moje pogo doleciało. Łódź! <laughs> O, ostrzegawczy strzał w potylicę z pogo, tak jest. No mam pa! Jak to mnie zajebało? Przecież jestem po drugiej stronie jebanej ściany. Nie? Nie, to nie. Halajapej. Grudziądz. <laughs> Dobra. O kurwa, wygrałem! Jak? <laughs> Jak to się stało? Wyjaśni mi to ktoś normalny i ogarnięty, jak się stało, że ja tam doleciałem? Eee, dobra, Grudziądz wygrał. <laughs> Congratulations. Grudziądz zwyciężył, dziękuję. Jak włączyć menu? Nie chcę działać. Jak... <laughs> Tivolt, dobra, dajmy Tivolt quiz, zobaczmy.
Wybieramy dziada! To jest moja pierwsza mapa, więc jak znajdziesz jakiś błąd, powiedz o nim w filmie.
A kurwa, dobra, tam, tam kolega chyba tylko ten. Jak nazywa się grupa Tivolta? Jebacze Tivolta czy hajsownicy? No kurwa, oczywiście, że hajsownicy. Do przodu. Co się dzieje? Bardzo źle. Aha, i tak po prostu będę wirował. Nie! Pff, nie, dobra, nie będę wirował, umrę. No dobra, damy radę, damy radę.
Hello! Jak w Wietnamie! A potem, no właśnie, no właśnie, tak, <laughs> nie ma ręki. Jebacze. Pięknie! Druga ręka! Kurwa.
Jedź tam. Jak nazywa się dziewczyna Tivolta? Karolina? Zosia. Cholera, kurwa, trudne pytanie. Uuu, trudne pytanie. Dobrze, wkrótce. Aha, to jest koniec? Kurwa, czemu latam wśród kibli? <laughs> To nie wiem, czemu latam wśród kibli. Dobra, quiz niby działający i fajny, ale dwa pytania to trochę mało. Tivolt, LOL, rakieta. Te nazwy... Dobra.
I, ja, jak to było? Witam was, dzieciaczki. Gdzie jest, gdzie jest Mariusz? Gdzie jest kurwa Janusz? Jedziemy. O kurwa. Mm, świąt nie będzie. <laughs> Nie, to trzeba podkręcić ten głos potem, żeby to, żeby to dobrze było. Mm, dobra. Dzieciaczki, zobaczymy, co dostaniecie pod choinkę, kurwa. Śmierć. Nogę moją nie. <laughs> Dobra, moje serce poleciało gdzieś tam, nie należy już do tej jedynej. E, exit to menu. Tivolt LOL, rakieta. Tivolt Rocket Wall. Dobrze mi ciekawie. Jedziemy. Tato, dlaczego jedziemy w jakieś te rakiety? Bo na streamie musimy, żeby zarabiać pieniądze. Ale tato, my się sprzedajemy, zachowujemy się jak debil dla pieniędzy. Synu, o to chodzi, kurwa, w dzisiejszym biznesie. Boss, boss, synu. Kurwa, tato, ja się boję. Stolik na nas leci! Synu! O Jezu, nie, tego to już się chyba nie uda. Mariusze będą miały badania prostaty. Dobra, synu, teraz się uda, tylko zamknij rypę. Rypę, kurwa, rypę, japę chyba, nie rypę. He. Tato, ale ja mam japę, a nie rypę. Pierdol, kurwa, masz rapę, a nie japę. Rypę. Synu, wiesz co, jesteś dla mnie, kurwa, ciężarem. Leć. <laughs> Nie opłaciło mi się to. Tato! Zamknij ryj! Leć! Jak Superman. <laughs> No, Superman tak nie skończył. Rozpłaszczony rowerem na ziemi. Trzeba odsuwać te rakiety za swojej drogi. To jest jedyna, jedyny sposób. O cholera, nie tak! Trzeba rozjebać ten stolik! O, o, do przodu, do woi! Tak jest! Mam, mam, mam fotelik dziecka na głowie, a dziecka nie ma. O nie! Co? O, chyba właśnie przejechałem jego resztki. Jej! <laughs> Wow! Nice! <laughs> To był fajny level, to, to, to mi się podobało. Tivolt Pogo Jump, Pogo Jumpy najlepsze. Było coś przed kółeczkami? Było, zetki, było. Żałuj. Parapa! Nice. Parapa! Yeah. <gasps> No nie. <laughs> Parapa! Nie, moje dupsko! Dobra, lecę do przodu. Wyobracam się tak, że ja to przeżyję jeszcze, mówię wam. Nie. <laughs> Parapa! <laughs> O, czemu mi głowa odleciała? Parapa! Fuck. Ej, <laughs> nie mogłem się powstrzymać. Parapa! O kurwa. Dobra. Parapa! I... Parapa! Fuck! Trafiłem. Parapa! <gasps> God damn it! Ta mina zaraz jebnie. Mam jedną próbę. Dobra, jebła i nic mi się nie stało. Parapa! Coś do mnie strzela ciągle! Masońskie żydostwo. Parapa! Pinks! Nie!
Le, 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 le.
Nie, to tak nie działa. Może trafię? Nie trafiłem w metę, a była nadzieja. Para pa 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 pa. Yeah. Para pa pa pa. Fuck! Wiedziałem, że to się tak skończy. Para pa. Fuck! Pinks! O nie. <laughs> Już wiedziałem, co mnie czeka. Fajny level, fajny level, ale nie. Quit, quit, quit. Tivolt dziwny level. No, zaraz się przekonamy. <clears throat> O! Dobra, synu, nie mamy już o czym rozmawiać w takim razie. Co, miny jakieś? O kurwa, jak lecę. Tam są kusze, tu są miny. Wyjebało mnie, nie żyję, dziękuję. Synu, uratuję cię! No chyba nie. Zajebało mnie też. No, no, kurwa, przyjebało mnie dzidą do ziemi. <laughs> Jakim cudem ja wcześniej stąd wyjechałem? No czemu mnie to morduje? Super! Super, mam dzi- nie wyjadę stąd! Dawaj! Dobra, sukces. Nie, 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 pomocy. <laughs> Żyję, nie, już nie żyję, come on. Tam jebana dzida, muszę jej uniknąć na początku. No i gówno. Dziabnęło mnie w głowę. Dobra, żyję, tylko, tylko nie mam rąk. <laughs> Mamma mia i, i chuj. Mamma mia i chuj. Ostatnia próba. Te, te, nie, to, to... <clears throat> Panie y, Batman P L trzydzieści jeden, bardzo dziwny level.
Not enough cash, stranger.
Tefson powiększył skarbiec. Steve może G T A, Journey, Shelter dwa albo Forest. G T A nie mam ochoty i nie mam z, z kim grać w tej chwili w multi. Journey skończyłem. Shelter dwa też nie mam tam za bardzo co do roboty. A The Forest nie mam ochoty do tego wracać. Może będziemy Subnautikę na streamach ogrywać. Nie, to raczej prędzej na kanał. Dobra, mamy kolejnego Pogo Jumpa. Weźmy kolesia od helikoptera, bo jak się kurwa robi Pogo Jumpa, to się kurwa robi Pogo Jumpa, a nie wybieranie postaci. Mamma mia! Dawaj, helikopter gaju. Dasz radę. O, tarara. Cieknie mi z dupy w ogóle, mam problemy z hemoroidami, nie wiem czy wiecie. Przynajmniej w tej grze. O cholera, nie, to nie tak. Gdzieś, o, ominąłem gdzieś metę. Rozpierdolę się zaraz. To się, to się da przejść, kurwa? Nie. Nie wiem, nie, już nie! Smutek. Dobra, beznadziejny level. Dziękuję. <clears throat> Tivolt.
Dziadek!
O, wiem już, wiem już jaką postacią muszę to przechodzić. Witam bardzo serdecznie. Zabij moją matkę. O. Dziękuję bardzo. Jeszcze troszeczkę, tak dokładnie. Ananasy mnie nienawidzą tego, który leży. E, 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 koś, kurwa.
Bardzo dobrze, proszę bardzo. Ty rudy murzynie Afrykańcu pierdolony. Nie! Nie! Win, win, win. Ech. Z dupy cieknie, z dupy kapie, całe buty ci zachlapie. Helikopter, dziwna rzecz, rani dupę niby miecz. <laughs> Kurwa, przedawro, ty naprawdę masz zbyt wybujałą wyobraźnię. Tivolt, wróć do Happy Wheels. No proszę bardzo. Zobaczymy, co przygotowałeś. Gdzie jest? Albina! <clears throat> No dobra, jest już zbyt zjechany głos na Albinę. Albina, Los Burger, powraca! <gasps> Jak mnie złożyło, ale jadę dalej, patrzcie. Nie, bagietka! Co się dzieje? Czemu mnie wlazło w ziemię? No... Nie. Hmm. Nope. Dobra, kontynuujemy. Nie. Ty, ty, to coś się za zacięło. Gro, nie tnij się. He. O, patrzcie, moje zakupy mnie obroniły. Co się dzieje? Czemu mnie tutaj dupi? Chciałbym, żeby nigdy już nie powstały levele, gdzie się da wybrać kurwa postać. Tivolt kill no wall. Okej. <laughs> Ping! Ping! A tak dokładnie się starałem. Shit! Timmy! Tato, co jest? Giń! Nie, to się nie uda. Nie! Dobrze, Timmy nie żyje. Chuj z tym. O Boże, <laughs> jedyny! Albina utyła przez ten czas, co nie grałeś, to tego skutki. <clears throat> Exit to menu. Tivolt Survive, Tivolt versus Gimper, Tivolt Royo, Tivolt Śmietniko Run, Pogo Jump Pro. O, Pogo Jump Pro. Swag. <laughs> Tak jest. Damy radę. O, to taki inny Pogo Jump, taki bardziej dystansowy. Jestem między minami. <laughs> To jest to. No skacz! Pederasto. <laughs> Skakałem perfekcyjnie, tylko dupą to aktywowałem. Nie wiem, czy wy to widzieliście. Gdzie jest replay? Patrzcie na to, czekajcie. Niech to leci do przodu teraz. <clears throat> No, skacz! <laughs> E, tutaj gdzieś. Dobra, uwaga. Przy, przyjrzyjcie się, jak wyląduję i tutaj ten. E, normalnie przeskaczę, dolecę na koniec i dupą się wybiję.
<laughs> O, piękne. Już bra- mało brakowało, bym doleciał do mety, ale nie było mi to dane niestety. <laughs> Nią. Fuck. Dobra, to jedziemy starą dobrą taktyką. Uuu. Tego, te, te, tego się nie spodziewałem. Gdzie wyląduję? Uuu, super, prosto na minach, tak jest. Jeszcze raz. Karamba. A skill. O, dobra. Znowu na minach pewnie wyląduję, czuję to. A może nie trafię w jakąś... Znowu w Tivolta wleciałem, to już jest taki efekt właśnie wylądowania na tym słagu, na jakiejś minie. Hej, ja! W glebę, kurczę. Dawaj! No i mnie ujebało o ścianę. Nia, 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 nia. Nia, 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 nia. Damy radę. Wylądujemy na bezpiecznej... No, bezpiecznym terenie, proszę bardzo. O, to mnie zajebie. Tak coś czułem. <laughs> Dobra, ostatnia próba. O cholera, to mi się nie udało. Dat fart. Ty! Dobra. Fuck this, fuck this, yeah. <clears throat> Robes, sword, sword throw jest najlepszy. To się zwykle chyba tego ziom, ziąbla brało. O, proszę bardzo. Baby, baby, ooh! <laughs> Double kill. Mm. Mariusz. Ding! <laughs> Pięknie. Ultra kille lecą. Hoja! Kurwę.
Not enough cash, stranger.
White Hole, muszę spadać, donate na pożegnanie. Dzięki wielki White Hole za subskrypcję, za donaty rekordowe dzisiaj. Zabij, aby wygrać. No proszę bardzo, teraz mnie rozpierdoli pewnie. Ho! Mam miecz na obronę jakby co. Rozjebie mnie tu. Kurwa, ja pęknę w pół, czuję to. Nie, nie pękłem, ale czy żyję? Nie. <laughs> Nie, nie żyję. <laughs> No to, to, to mamy odpowiedź na pytanie. E, pięć k ludzi na niedzielny stream to zajebisty wynik. No ja, mi się bardzo podoba taki wynik. Tivolt siedemdziesiąt procent impossible, tak. J P na siedemdziesiąt procent, bo się trochę boję. To chyba po Gogaja bierzemy, nie? O kurwa. To jest niemożliwe. Znaczy ogólnie ziomek w tych levelach chodzi o to, żeby to było możliwe w pewnym stopniu. I kurwa dziękuję. <laughs> A nie, przepraszam, to jest napisane, to jest możliwe. No i za pierwszym podejściem dziękuję, rzeczywiście siedemdziesiąt procent. Stenwar Tempo Pała! Ło! Tempo Pała mnie zasubskrybowała ten Stenwar. Jezus Maria, jakie niesamowite.
Wow, dzięki ci wielkie, Stenwar. Mam nadzieję, że nie jesteś już taką tępą pałą, jaką byłeś w dwa tysiące jedenastym roku. Każdy najstarszy widz, który oglądał Skyrima, wie, o co chodzi. Pozdrawiam cię, Stenwarze. Dzięki wielkie za subskrypcję i pierdolnij sobie emotkę. dwa na dziesięć. Alf, jesteście kurwa niemili. Tivolt Darmozjad. Co się tutaj będzie działo? Darmozjad. Trochę się boję, trochę się cykam. No dawaj, leć. Co się z nim... Ja pier- <laughs> No, nie, niewiele z niego zostało, to pewne. Co teraz? O! <laughs> No dobra. <clears throat> To, to jeszcze raz, ale tym razem Darmozjada pozbędziemy się. Tak! Wii! Giń! Nie wiem, jak to matce wytłumaczę, ale kurde, warto było. O, coś mnie tu zajebie. Nie, albo i nie. Oj, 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 oj. Dobra, zrzucamy się. Super! Utknąłem dupą. Złożyłem się w pozycję na tak zwaną literę L. I, i chuja już zrobię. Jeszcze raz. Stenwar, Stenwar. <laughs> Nie! Kurwa, podzieliłem los mojego syna. <laughs> Nie taki był plan. O, wrzuciłem go na tą pseudometę. I tu go przejebałem tam, przejechałem, przejebałem. I na jedno wychodzi. Dobra, nie wiem. No i gówno. <laughs> Ewoluowałem. Czajcie tego ziomka tutaj teraz. <laughs> Pięknie wygląda. Dobra, wracamy do menu. As stuck. Podstępna kula z gadula, tak jest. Tivolt, Kalolina. Mamy tutaj Tivolt Quiz, Tivolt Maluch Racing, Tivolt Sword Throw. Ja, ja zawsze będę lubił Sword Throwy, moje ulubione. Fajnie wykorzystuję mechaniki tej gry, ale takie bardziej zaawansowane najlepsze są, albo ball throwy. E. Dziadku! Dlaczego? Jezus Maria. <gasps> O Boże. To niezbyt zachęcające. Play now. Nie wiem. Albina. Cześć Tivolt, to moja pierwsza mapka. Uważaj na pułapki, powodzenia. Dobra, jedziemy. Perfekcyjnie. Perfekcyjnie. Wow. Nie! Dobra, może zmieńmy postać. Mm, Shih Tzu, tak. <laughs> Shih Tzu. O, może ten. Może Los Mujinos. Może on sobie lepiej poradzi z tym wielkim wyzwaniem. Je, yeah, bo on może jumpy robić, to jest jego przewaga. Tak jest. Wrecking Ball! <laughs> Murzyni są odporni na takie kule. O kurwa, nie wiem, czy tutaj dam radę przejechać. Je, yeah! Wywaliło mnie. Ale dobra, ale to ma potencjał, to ma zdecydowany potencjał. Ho, ho! Shit! Będzie dobrze. Ominęliśmy.
<laughs> Sushibo, so sushibo. Jeszcze raz. Proszę? A nie wiem, to ja, ten, to ja, ja, to, to jakie tyle dupa miseczki, o Jezu. A nawet tej dużej, takiej przezroczystej. Musimy to ukończyć. To jest mój cel na tą chwilę. Liczę, że zajmie mi to nie więcej niż trzydzieści osiem sekund. Dobra, nie jest źle. Zobaczymy, czy Murzyn to przetrwa. Trzeba aktywować miny szkłem. O, to jest taktyka. Tak jest. Kurwa, kule, serio. I koniec! <laughs> Dobrze. A Boże.